W Olsztyńskim Planetarium i Obserwatorium Astronomicznym startuje kolejny, kolejny sezon Olsztyńskiej Akademii Dzieci. Który to już sezon będzie?
E, Zaczynaliśmy w dwa tysiące trzynastym roku, więc mogłoby się wydawać, że to będzie dziesiąta nasza edycja, ale przez pandemię będzie to dopiero dziewiąta edycja, bo mieliśmy ten jeden rok, że tak powiem, w którym nie mogliśmy się zorganizować, więc po raz dziewiąty się spotykamy tutaj w naszym Olsztyńskim Planetarium, by móc zorganizować Olsztyńską Akademię Dzieci.
No właśnie, co to jest ta Olsztyńska Akademia Dzieci? Jaka jest idea tego przedsięwzięcia?
Są to działania, które zostały zapoczątkowane jako Polska Akademia Dzieci. My jesteśmy, można powiedzieć, filią. I przede wszystkim Olsztyńska Akademia Dzieci jest to taki, można powiedzieć, uniwersytet dzieci dla dzieci. To dzieci przedstawiają innym dzieciom swoje wykłady, swoje prezentacje. Zajęcia nasze skierowane są dla dzieci od szóstego roku życia do dwunastego, więc od tych już takich przedszkolaków do właśnie dwunastolatków. Mają na celu przede wszystkim te nasze spotkania do tego, aby zachęcić dzieci, by się dzieliły swoją wiedzą, ale także by też czasami przezwyciężały siebie, by wystąpiły na scenie, by nie bały się tych wystąpień publicznych, ale też jeśli ktoś nie występuje, jest tylko naszym słuchaczem, to dzięki temu ciekawie spędza czas, dowiaduje się różnych ciekawych rzeczy, bo oprócz dzieci zdarza się zazwyczaj tak, że mamy też jednego dorosłego wykładowcę, który prezentuje nam jakiś ciekawy temat.
Jak dużym zainteresowaniem cieszy się ta wasza propozycja?
Dosyć sporym, zazwyczaj mamy około czterdziestu do pięćdziesięciu słuchaczy co roku, więc jest to spore grono osób.
Jak często w tym roku akademickim będziecie się spotykać?
Co roku mamy cztery spotkania. Zazwyczaj jest to październik, grudzień, luty i kwiecień.
To jeszcze skoncentrujmy się na dniu dzisiejszym. Co macie w programie dzisiaj?
Dzisiaj w programie prezentuje nam się trzech młodych studentów. Prezentują się dwie młode wykładowczynie i jeden gość z Gdańska, którego, że tak powiem, wysłała do nas organizatorka główna Polskiej Akademii Dzieci, doktor Agata Hoffman. Jest to Jędrek, który opowie nam o lotnictwie.
Proszę.